Patrzcie, film przyjechał. Elegancko.
Dostawa świeżego brudasa.
<laughs>
Zamówienie numer 1.
Audi! No cześć, koleżko.
No cześć.
Dobra, to tyle. Ja wam zostawiam, bo mamy inne interesy na głowę.
Dziękujemy. Miłego dzionka.
Dzia.
Ty, ale ty się na egzekucję zawiodłem się.
Dobra, chodź. Chodź, chodź.
Chcesz zobaczyć? Ale to ich zabawa.
Czekaj, czekaj.
Kso.
No.
Albo chuj po chłopaki.
Ale mu wyjebał.
Spytam się ich. Ej, chłopaki.
Twardy łeb ma.
Chłopaki, możemy popatrzeć?
Można.
Dobra, to patrzymy.
Potem go skopiemy w 10.
Dobra.
Tam.
O, jak miło. Oj, ale tu mają... Ty. Ale tutaj mają wyjebany bar.
O.
Gdzie mam iść?
No właśnie nie wiem, zgubiłem się.
Tu.
Ej, panowie, zgubiliśmy się. A tutaj, dobra.
O.
Przychodźcie.
Idziemy, idziemy, zgubiliśmy się tylko. Nie wiem, czy mogę tu siąść, no ale to ciul.
Siadaj na spokojnie.
Nie no, siadaj, siadaj gdzie chcesz.
Dajcie, daj.
Dobra.
Czujcie się jak u siebie.
Usiądźcie sobie na kanapie. A i tak prosto.
Co ty pierdolisz?
Nie, no nie pierdol.
Idziemy, biegniemy.
Mój towar.
Na samą górę dawajcie. Jesteśmy na górze jak coś. Dobra, chodźcie, za sotkiem pierdolę.
O kurwa.
Kurwa, buki nie wziąłem.
No ja wziąłem, ale...
Chodź tędy, tędy, tędy.
Ksejer.
Wyjście od tyłu jest tutaj z drugiej strony.
Kurwa.
Boję się.
Nie straj żarem, nie możesz okazywać strachu. Baka jaro! Patrzcie z okna, czy nie idą te kece. Ja pierdolę. Gdzie oni są?
Walą się tutaj z lewej strony, z lewej strony.
Kso. Ja nie znam tych miejsc, stary! Makoto, zbierz wszystkich moich!
Tędy, tędy.
Co jest, co jest, co jest?
To jesteśmy.
Schowajcie się za barem tutaj, schowajcie się za barem na lepiej, na lepiej.
Jest.
Się nie wyrwali nic.
Ja nie mam żadnej broni.
No ja właśnie buki nie wziąłem.
Kso! Ja... Jobaj! Ja nie wiem skąd wyjść, musi ktoś poszukać wyjścia.
Gdzieś.
Poszukam.
Ja bym wyleciał do auta szybko i spierdalać stąd.
Ale auto jest tam na ich tym. O, kso.
Tam z tyłu.
Nie strasz nas, stary, tak.
Ej, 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 stary, stary.
Big problem, chłopaki, kurwa, wsparcie leci.
Trzeba stąd spierdalać jak najszybciej teraz. Gliniarz tam leży jeden, dwóch gliniarzy leży.
Innego? No, ja tam trzech położyłem gliniarzy, ja tam trzech psów położyłem.
Tu jest wyjście.
Dobra, wyjście, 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 gdzie jest wyjście?
Chodźcie tutaj, mogę was z tyłu puścić, tylko że stary Wyjście takie, że Kongo.
Czekajcie, czekajcie.
Tędy wyjście. Ale nie wiem, czy tyłem wyjdziecie. To będzie jest kurwa problem, bo nie wiem, czy
Chuj, będziemy uciekać napierdalać.
Ja nie mam żadnej broni.
No to co? I tak nie umiesz strzelać, baka.
I od razu w prawo, i od razu w prawo.
Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs>
Od razu w prawo.
Aj, moi to nieustraszeni żołnierze, mówię ci.
Moi też, kurwa.
Ale chuj, to tu się odjebało. Chyba telefon miał.
Nie wiem, co to, chyba kurwa się rozjebał.
Może i ta. To dokończcie go już za nas.
Jasne.
Tak, żeby nie wyszedł stąd.
Lećcie.
Wsiadać, skurwysyny. Wsiadać, skurwysyny.
To gdzie ty byłeś?
No sorry, ale gadałem z tym chłopem.
No jebać go. Kurwa, policja.
Za rzeźnika.
Ha?
A tu jobana w rot.
Sojare!
Kurwa! Co?
Co? A co ty w ogóle? Z jakiego rzeźnika? Co ty pierdolisz?
Myślałem, że to ktoś inny. Пожалуйста.
Ej, ej, yo, yo, yo!
Ej, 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 ej.
Ej, teraz nie wychodzimy. Wchodź!
Idę.
To nasz tatuator. Wchódź.
To wasz?
Ktoś ty. Haj.
Myślałem, że wy... To ja.
Kim ty
Właśnie po akcencie cię poznawałem tylko.
No ja właśnie...
Wejdź do środka, pogadamy, o chuj chodzi.
Stracha narobiłeś.
Haj. Siadaj. No po co? To nasz tatuator nie sypnie, bo inaczej ja sypnę w niego, ale trochę naboi. <laughs> Hehe.
No da, ale nie... <laughs> Że myślę, że to tacy ludzie, które ganią.
Jacy tacy ludzie? Te żółtki?
Co wy tutaj? Nie żółtki.
A.
Ja nie wiedziałem, że wy to wy, a ja myślałem, że wy drudzy Rosja.
A, drudzy Ruscy.
Mhm.
A to rzeźnika wypilnujecie?
Nie, no mój znajomy z Arabia na Rzeźniku. Ale on nie był z nami.
Aha. No to mówię, rzeźnik kontra złom to wojny są.
Mój znajomy nie jest ruski. No możliwe. Ale mój znajomy nie jest ruski.
Wojny prac. Aha, no to mówię, że wojny prac. Jak robisz na rzeźniku, to już nie masz przejść na złom, bo jesteś z innej ekipy.
Dobra. No da, dobra, ty ja będę leciał.
Ajaj. Dzia, uważaj na siebie.
Konnichiwa, Maru-san.
Poznaję ten wzór. Haj, Fukuda-san.
Hej.
Chyba mamy do pogadania.
Słuchaj, no jest... Tak, też mam z tobą do pogadania.
No więc gadaj!
To jest ważna sprawa, słuchaj, no. Kojarzysz taki gość jak Kenta Katsaki pewnie, nie?
Haj.
No wiesz, kto to jest, bo
No pytanie retoryczne, baka.
Oczywiście. Rozmawiałem ostatnio z Kento prywatnie z Japonii i dowiedziałem się, że przecież wystawiłeś podobno Juana.
Mówisz to samo co Kim. To prawda.
Wiem, ale tak, wiem, że to prawda, nic do tego nie mam, ale bardziej chodzi o to, że rozmawiałem prywatnie twarzą w twarz z Kenta i powiedział mi wprost, że planuje przejąć całe Kazoku i zamordować cię.
<laughs>
Nie dzwonię po to do ciebie, żeby was skłócić albo żeby cokolwiek, ale ja w tym momencie z kim się, no wyjeżdżamy, pakujemy się i wyjeżdżamy, bo zagroził mi utratą życia, tak samo dla Kim, no. Tego byśmy nie chcieli.
Jesteś jeszcze w Los Santos?
Tak, wyjeżdżamy z Santos, twierdzą Kento i Kato, że totalnie ci odwaliło, że oszalałeś i dlatego chcą przejąć Kazaku i ściąć ci głowę.
Co tak być nie będzie.
Możesz mi wierzyć lub nie, ale rozmawiałem prywatnie z Kento, tak samo Kim dużo wie na ten temat i myślę, że Kato, jak z nimi porozmawiasz, no to nie sądzę, żeby się przyznali, ale no tak jest.
Bakajero.
Chciałbym, żebyś ty zmarł, bo mam dużo do ciebie szacunek, więc uważaj na siebie.